Dzień dobry. Tydzień zacznę trochę tak, jak skończyłem. Powódź na Dolnym Śląsku, w Kotlinie Kłodzkiej, teraz także na ziemi lubuskiej, już mniej groźna, nie samo, nie, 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 na szczęście, spowodowała też powódź komentarzy, ocen, także epitetów na temat rządzących, głównie premiera Tuska. Wczoraj, mówiąc językiem trenerów piłkarskich preferujących ostrą grę, zdecydowanie podostrzył mój kolega Jacek Żakowski. Powiem szczerze, poszedł po całości, wjechał saneczkami, jak mówią trenerzy, wyprostowanymi nogami prosto w kolana, mu, próbując skończyć rywalowi karierę. karierę. No stwierdzenie, że Tusk stosuje metody putinowskie, jest według mnie nie tylko w okolicach bandy, ale jest totalnie za bandą. Oczywiście wrodzona delikatność spowodowała, że Jacek nie powiedział, że Tusk jest jak Putin, albo że wprost jest Putinem. Uważam, że zestawienie jest zupełnie absurdalne. Ono byłoby absurdalne trzy lata temu, pięć lat temu, osiem lat temu, ale yy, od dwóch lat z okładem jest nie tylko absurdalne i obraźliwe. Porównać, porównywać yy, szefa demokratycznego, demokratycznie wybranego rządu, który sprawuje władzę zgodnie z prawem, do dyktatora i kata, który wysyła setki tysięcy swoich rodaków, żeby zabijały, zresztą robią to setki tysięcy y, mieszkańców innego kraju, to jest, ja uważam, intelektualna barbaria po prostu. Ja rozumiem i cenię, zawsze to ceniłem u Jacka, że on służy chętnie jako swoisty agent prowokateur, prowokator, ale nie wysyłany, żeby podburzać tłum, ale żeby y, prowokować do dyskusji, siać ferment, wywo- wywoływać dyskusję. Uważam, że taka rola w życiu intelektualnym jest cenna, czasem nawet bezcenna, ale uważam, że należy okiełznać swoją, każdy musi okiełznać swoją tendencję do intelektualnego ekscentryzmu ponad miarę, bo on, jeśli, jeśli prowokuje się do myślenia, obrażając rozum, to, to, to się trochę mija z celem. Więc ja mówię, nie, na Jacka wylała się wczoraj i wylewa się dzisiaj y, y, lawina pomyj. Wielu pisze, że Żakowski się sprzedał, że, że, że yy, to dziennikarz sprzedajny. Z tego paragrafu tu bym go nie bronił. Uważam, że jak mówię, tu problemem jest nie, nie etyka, tylko raczej egotyka, yy, czyli jacy ludzi ponosi, czasem ponosi sportowców, czasem ponosi artystów, a czasem, czasem intelektualistów i ten ekscent, ekscentryzm intelektualny to według mnie jest przykład tego z tym Putinem. A poza tym, wracając do tego Putina, rozumiem, że Jackowi się skojarzyły putinowskie y, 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 narady i obsztarcowywanie y, podwładnych. Prawdę mówiąc, ja miałem wrażenie, wrażenie, że mam do czynienia z obrazkiem live pokazującym mi y, skuteczne przywództwo. Ja rozumiem, że w pewnych lewicowych środowiskach skarcenie kogokolwiek, zwrócenie mu uwagi to już jest mobbing, ale ja, obywatel, o, oczekuję twardego przywództwa, a nie kiziu-miziu. Trzeba rozliczać ludzi z zadań, za to my płacimy Tuskowi, za to płacimy jego ministrom, więc łaski nie robią, dyscyplina musi być. Od nas się wymaga, od nich też trzeba wymagać. Więc ja zarzucam Jackowi to, że wystąpił, że tak powiem, poniżej swojej wagi. Uważam, że Żakowski, co tu podkreślam, jest intelektualistą, jest człowiekiem szalenie myślącym, jest, jest wybitnie oczytany, co w tym środowisku, powiedziałbym delikatnie, normą nie jest. Ma wielki dorobek i uważam, że nazwisko Żakowski zasługuje na lepszy komentarz i na, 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 na bardziej racjonalne oceny i na bardziej wyrafinowane porównania, bo co, jest Putinem, bo rezygnuje, bo, bo organizuje narady z podwładnymi w sytuacjach kryzysowych, a może jeszcze jest tym bardziej Putinem, bo ja rano je śniadanie, w południe obiad, wieczorem kolację i, i także defekuje. No jest też czynność, jak wiemy, skrajnie putinowska, więc ja rozumiałbym, że ten typ komentarza może się zdarzyć jakiemuś dziennikarzynie, pentakowi, głupcowi albo jakimś paniom z działu publicystycznym Magiel czy, czy Stragiel, Stragan, Taki podgatunek też mam, ma, jest, ale wolałbym, żeby Jacek swoimi opiniami nie szedł ręka w rękę i usta w usta z pisowcy, pisowskimi propagandzistami, stupajkami, którzy wiedzą, że jak jest Tusk, to trzeba do, dorzucić, rzucić jakimś epitetem. Jeśli chodzi o erystykę, erystykę i, i sztukę prowadzenia sporów, to pada argument jako symbol pewnej intelektualnej kompromitacji, że nie można używać argumentu ad, ad Hitlerum, porównywać swoich adwersarzy do Hitlera, do, do nazistów i tak dalej. Wydaje mi się, że jesteśmy w okolicy kategor-, pojawienia się nowej kategorii argument ad Putinum. Wracając do Tuska, przywódcy w, w czasach kryzysowych. Klęska żywiołowa bywa dla przywódców, także wybitnych przywódców, testem strasznie ciężkim. Żywioł jest nieokiełznany, więc na, z żywiołem nie tylko człowiek, ale i polityk często nie jest w stanie wygrać. I mówię, do, wygra-, do wygrania jest potencjalnie niewiele, a do przegrania bardzo wiele i to bardzo szybko, o czym wielu przywódców się przekonało. Angela Merkel może, może uchodzić za wybitną polityczkę, ale i w przypadku powodzi z dwa tysiące trzynastego roku i gdy zalało Drezno, Drezno i w wypadku powodzi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy zalano, zalało Nadrenię, do przywództwa i zarządzania kryzysowego Merkel było wiele słów krytyki. I okej, tak samo Tuska możemy sobie i możecie sobie krytykować, ale nikt nie mówił, że, że, że Merkel jest jak Putin albo, albo Merkel jest jak Hitler. No są granice jaj. George Bush junior wspaniale poradził się, poradził sobie w dramatycznej sytuacji kryzysowej po jedenastego września i zamachach na W T C, dodał Amerykę, zjednoczył Amerykanów, zaprezentował twarde przywództwo, dał ludziom nadzieję, że, że, że przez traumę tych zamachów szybko razem przejdą, ale to był dwa tysiące pierwszy rok. Ten test zdał tak dobrze, że w roku dwa tysiące czwartym, trzy lata później, zapewnił sobie tym, nie tylko tym, te, także, ale w, część, w dużej części tym reelekcję, ale już rok później, w roku dwa, w dwa tysiące piątym, Powszechnie uznano, że jego reakcja na y, huragan i na de facto powódź potem Katrina, y, która z, spowodowała wylanie Mississippi i jeziora Pontchartrain, między którymi leży, leży w Luizjanie Nowy Orlean i katastrofę miasta, że jego reakcja była za późna, za wolna, że nie pokazał ani zdolności organizacyjnych, ani empatii. Razem z Nowym Orleanem pod wodę poszła tego dnia, w tym czasie, w tych dniach prezydentura Busha. Już nigdy tak naprawdę nie był w stanie jej reanimować. Jego przywództwo do końca do dwa tysiące ósmego roku było kulawe. Tusk jest zbyt doświadczonym politykiem, zbyt mądrym przywódcą, żeby nie wiedzieć z góry i wiedział z góry. Niektórzy zarzucają mu, że bagatelizował przez moment powódź. Według mnie cała jego reakcja na tę powódź pokazuje, że nie bagatelizował jej ani przez sekundę. Powiedziałbym dokładnie przeciwnie. Od początku wiedział, że to będzie test na to, jakim jest premierem, że tak jak piętnastego października zeszłego roku był testem na jego skuteczność polityczną, tak powódź będzie testem, testem na, tym, na, na to, jakim jest premierem, premierem, jakim jest gospodarzem. Wiedział, że tak jak na, naród, ja mówię polityczny, domaga się praworządności, rozliczeń pisowskich złodziejstw, tak naród ten mniej polityczny, apolityczny naród zwykłych ludzi domaga się gospodarza, który panuje nad sytuacją, który ogarnia, który przychodzi z pomocą, która, który podaje pomocną dłoń, który potrafi pocieszyć, więc i, zarządza, i sprawne zarządzanie, i empatia. Więc stąd praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, te, stąd, stąd także na trans-, transmisję z tych sztabów kryzysowych. Tusk też za dobrze zna Polskę, żeby nie wiedzieć, że natychmiast będzie jazgot, że natychmiast PiS rzuci mi się do gardła, natychmiast będą padać najbardziej brutalne oskarżenia, że także tak zwany komentariat skorzysta natychmiast z okazji, żeby się jego czepiać.
Tak się w Polsce składa, że dziennikarze wolnych, a według mnie często powolnych mediów, mają słabość do Kaczyńskiego, a nie lubią Tuska. Z czego to wynika? Może z bardzo swoistej, yy, swoiście pojętej empatii. Jak ktoś jest załupierzony, załupierzony, brudny, niezadbany, jak wygląda jak ostatnia sierota zażygana i faflun, to pewnie zasługuje na współczucie. Taki bidak. Ale jak ktoś wygląda porządnie, jak cywilizowany człowiek, to, to należy mu się rzucić do gardła. Więc Tusk podpada komentatorom z różnych paragrafów. Nie mizdrzy się, nie kokietuje, nie przypochlebia, nie uczestniczy w, konkur- w konkursie popularności. Do tego czasem niektórym dziennikarzom i dziennikarkom potrafi zaleźć za skórę, dać na konferencji prasowej po nosie, obnażać ich głupotę, niekompetencję i, i złą wolę. Poza tym jest kilka paragrafów, z których naprawdę mogą go nie lubić. Nauczył się angielskiego, co nie jest w tym środowisku standardem, jest światowcem, co zdecydowanie nie jest standardem, świetnie pisze, nie tylko wystąpienia, jak ktoś zajrzy do przeglądu, przeglądu politycznego, świetny kwartalnik wydawany przez przyjaciela Tuska, Wojciecha Dudę, od lat trzydziestu ponad. Zachęcam serdecznie, jest to świetne pismo i sięgnie do esejów pisanych przez Tuska, także do tego słynnego eseju, w którym pada ta fraza nadużywana i przekręcana propagandowo, że polskość to norm-, nienormalna, nienormalność, to przekona się, że Tusk nie tylko harata głowę w gałę nogami, ale też nieźle harata, powiedziałbym, intelektualnie swoją głową. Więc mieliśmy także na przestrzeni ostatnich lat całą serię nie, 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 nieznających, wykluczających sprzeciw kategorycznych ocen, stwierdzeń i opinii na temat Tuska, która, które okazywały się bur-, bzdurą. Słyszeliśmy, słyszeliśmy, że Tusk stchórzył, uciekł i uciekł do Brukseli. Potem nam mówiono, że Tuskowi w Brukseli wygodnie, że już jest na emeryturze i na pewno nie wróci. Potem słyszeliśmy, że, że, że nie wraca. Potem jak wrócił, że to zaszkodzi opozycji. Potem, że Platforma Obywatelska ma szklany sufit, którego Tusk nie jest w stanie przebić. Potem, że Tusk zaszkodzi opozycji. Potem, że przez niego trzecia droga nie wejdzie, nie wejdzie do Sejmu. Potem, że przez niego nie powstanie rząd koalicyjny.
Więc y, co strzał, to kul w, kula w płota, w płot. Czy możemy lubić gościa, który co trzy miesiące yy, udowadnia nam, że jesteśmy starym stadem baranów i pleciemy kompletne bzdury? Czy pamiętacie, chyba dwa trzy albo trzy miesiące temu pojawiły się w internecie, na portalach i w gazetach ogłoszenia, po prostu niech rząd y, nie zabija wolnych mediów. Pamiętacie? Była taka akcja. Minęły trzy miesiące. To pytam, to, to rząd zabił te wolne media, czy nie? Zabił, czy, czy, czy może pomógł ocalić, pracując nad nową ustawą? I co z tym wezwaniem? Czy nie było, a nie było, nie było kompletną kompromitacją tego nieszczęsnego środowiska? Według mnie tak. Tuskowi nie mogą wybaczyć jeszcze jednego. Tusk przejrzał to środowisko na wylot. Ja uważam i, i polskie dziennikarstwo zna, rozumie i jego deficyty widzi doskonale, szczególnie jako człowiek, który przez kilka, prawie dekadę miał okazję obserwować dziennikarstwo zachodnie, czyli troszeczkę innej próby. Czy ja czasem, powiem szczerze, myślę, że dziennikarze myślą o Tusku, o, o Tusku, mówią o Tusku to, co mówią, ze względu na to, co oni myślą, że on myśli o nich. I powiem szczerze, akurat w tym momencie, w tym punkcie według mnie częściowo mają rację. Więc jak, jak yy, yy, Żakowski w Tuska Putinem, to ja yy, w Żakowskiego Tusko Churchillem. Według mnie yy, w tych ostatnich dziesięciu dniach Donald Tusk zachowuje się nie jak Putin, ale jak Churchill. Jest opanowany, kontroluje sytuację, wykazuje stanowczość, decyzyjność, szybki refleks, szybkie reagowanie na sytuację, do, do tego słuch społeczny i mądrość. Przykład, załatwienie na pstryknięcie palców niemal wielu miliardów z Unii Europejskiej. To też zostało przez część państwa komentatorstwa zdeprecjonowane. Więc mówię, nie mamy problemu Tuska, Putina, tylko mamy problem putinowskich bardziej mentalnie dziennikarzy. Ale okej, zgadzam się, że, że ktoś może powiedzieć, że z tym, tak jak Żakowski przesadził z Putinem, to ja przesadzam z Churchillem. Nie do końca. Ja uważam, że Tusk w tych dniach absolutnie wykazał cechy churchillowskie, choć zgodzę się z tym, bo to, to, to jak mówi Kaczyński, oczywista oczywistość, że sytuacja nie jest churchillowska, a to w tym sensie, że mamy do czynienia ze z dramatyczną klęską żywiołową, straszna rzecz, ale jakże ją pokonywać z globalną, monumentalną wojną dwóch światów, z gigantycznym starciem, największym w historii dobra i zła. Więc w tym sensie mówię, zachowanie Tuska churchillowskie w, w sytuacji nie churchillowskiej. Ale okej, ja jestem człowiekiem dobrej woli, człowiekiem kompromisu, więc ja sobie odpuszczę Churchilla, ale serdeczna prośba, nie róbcie z, z siebie, ze swoich odbiorców idiotów, jak pisowcy i nie walcie w Tuska Putinem, nie godzi się. Ja, Jacek już parę razy, także w moim programie, na moim kanale mówił o piłsudczykowskich skłonnościach Tuska. Ja się z tym nie zgadzam, ale to jest te, teza, uważam, up, intelektualnie uprawniona, którą można bronić, nad którą można dyskutować, z którą można polemizować, ale nad Putinem nie ma sensu Putinowi polemizować, bo nie ma z czym, nie ma o czym, nie da się. To jest po prostu no, no-brainer, mówiąc z angielska. Więc, odda, więc walmy w Putina za Putina, a nie w Tuska za Putina. Proste hasło na dziś i na jutro. Dzięki, miłego, miłego dnia.